Guys, quiet. Kamera.
Łącz, bardzo proszę o ciszę.
Ok, camera is rolling i akcja.
To co? Będziemy mieli fajne święta?
W tym roku nie będzie fajnych świąt.
To byłby nonsens. Ciekawe, co na to Mikołaj.
Czekamy.
Ważna sprawa. Niedługo będziemy.
Nie mówiłem?
I 3, 2, 1 i akcja. Teraz!
Wejdź na jestemzsos.org i dowiedz się, jak rozmawiać z dzieckiem o przemocy w sieci.
Empower every moment. Oppo.
Kamera! I akcja!
Nowość Iskial Junior, wspierający odporność suplement diety z olejem z wątroby rekina, kwasem DHA i witaminą D3.
Sprytnie to rozegrałam?
Pracuje.
Bo Iskial Junior wspiera funkcję mózgu.
No widzisz?
Sprytnie to rozegrałam?
Śmieszne to jest. Fantastycznie. Zrobimy jeszcze jeden, słuchajcie, zobaczymy, co się wydarzy.
W naszej kuchni nie ma miejsca na marnowanie jedzenia.
Vizir wie, że nie będzie!
T-Mobile, oficjalny sponsor reprezentacji Polski.
Mikołaju, sam nie wiem, czego chcę. Podpisano Edward.
Ojejciu.
Ewa prosi o łyżwy figurówki.
Ach, kręciło się kiedyś te piruety.
Paweł prosi o nowe bambosze.
Paweł znowu zasypało nas w tym roku. No, to do roboty.
Zaczytasz.
Pani Janina prosi o włóczkę. Jak miło. To ja dam coś ekstra, aby mogła pani wzmacniać nić porozumienia i łączyć się z duchem czasu.
W tym roku Mikołaja i Magię Świąt wspiera T-Mobile, dlatego w ofercie bez limitów mamy Samsung Galaxy S10 Lite za złotówkę, a do tego aż 300 zł zniżki na smartwatche.
Ma to sens.
Do serii wchodzą dwie gry podróżne, 3x3 i Memo oraz puzzle 200 i 500 elementowe. Oryginalny egzemplarz gry można obejrzeć w Muzeum Powstania Warszawskiego, a reprint gry kupić w muzealnym sklepiku.
Wiesz, co zrobiły tampony? Zmieniły świat. Tak, tampony, bo pozwoliły kobietom robić to, co chcą. Każdego dnia.
W Carrefourze salutujemy dzielnym astronautom. Uchylamy kapelusza ekofarmerom i farmerkom. Kibicujemy wszystkim graczom i graczkom. Niech spełnią się wasze życzenia, bo w Carrefourze dla każdego coś wymarzonego. A ty, Mikołaju, wybieraj spośród 4000 różnych zabawek. Szeroka oferta drewnianych zabawek w niskich cenach. A drewniana kuchnia z akcesoriami tylko 149 zł, aż 25% taniej. Carrefour. Możemy kupować mądrze. Także na carrefour.pl.
Kapitan drużyny zawsze musi wspierać kumpli z drużyny, zawsze o nich myśleć, ponieważ tylko jako drużyna jesteśmy w stanie osiągnąć sukces. Jesteś w mojej drużynie? Bądź kumplem, nie dokuczaj.
Wyszło tak razi.